Obraz i słowo zaprasza na słuchowisko z cyklu Opowieści z dreszczykiem pod tytułem Czy to perz, nietoperz? Wychodząc do ogrodu listopadową porą prawdziwie można dostrzec zjawiska niespotykane w innych częściach świata, a jakże niedocenianych przez mieszkańców tej pięknej krainy. Czy to jest ten perz, czy to nietoperz, czy ten perz ma coś wspólnego z nietoperzem? Czy nietoperz ma coś wspólnego z perzem w ogrodzie? Usłyszałem pytanie samym świtaniem, a towarzyszące temu skrobanie łapką do drzwi wejściowych oczywiście oznaczało jedno, to Whiskers czaił się za drzwiami i miałknięciem oznajmiał, iż wybiła godzina 10. Pora więc wstawać, choć nie powinno się robić tego o tak wczesnej porze. Zerwałem się więc błyskawicznie, nasłuchując, czy koci szelma swym detektywistycznym nosem wykrył coś nowego w naszym otoczeniu. Czy kolejna zagadka kroiła się niczym porcja niewidzialnego tortu imieninowego? Czy też Whiskers, naprawdę nie masz co robić rano? Może idź, policzyć tuje w sąsiedztwie. O nie, panie, to zagadka, którą można rozwikłać jedynie w pańskim listopadowym ogrodzie, gdzie aura jesieni na dobre już zdemolowała ogród, a wszystkie znaki na ziemi i na niebie wskazują, że zbliża się nadejście tej, której nikt nie oczekuje, a jednak jak co roku dama w białym śnieżnym welonie odpala swój mroźny automobil, skuty lodowymi soplami, aby pojawić się niczym nieproszony gość. Chociaż obserwując zjawiska pogodowe ostatnich lat, kto wie, czy pani o lodowym sercu w ogóle zagości w naszej pięknej okolicy, żeby jak co roku przemalować asfalt na biało, zaskakując drogowców. Choć pingwiny siedzące w lodówce niechybnie ucieszyłoby to niewielkie zlodowacenie i poczułyby się swobodniej, otwierając budkę z lodami w niedalekiej okolicy Kociobłonia. Chociaż obserwując zjawiska pogodowe ostatnich lat, kto wie, czy pani o lodowym sercu w ogóle zagości w naszej pięknej okolicy, żeby jak co roku przemalować asfalt na biało, zaskakując drogowców. Nie, tego już za wiele, zastanawiam się, Whiskers, czy słyszenie kota jest czymś normalnym. Ale już rozumienie kota będącego futrzastym detektywem to chyba wykracza poza wszelką normę pojmowania rzeczywistości. Patrzył przenikliwymi, zielonymi oczami, jakby zgadł moje myśli, mówiąc, a czy słyszenie jaśnie pana jest równoznaczne ze słuchaniem i rozumieniem? To wykracza poza kompetencje kota, a jednak się staram. Whiskers kontynuował mówiąc, ależ drogi panie, słyszę i rozumiem nawet trawnik, który o tej porze roku już tylko wspomina zieleń, a wyszywany jest dość licznie, grubą dratwą perzu. Ciężko znosi też rolę sortowni listów wysłanych do niego przez jesień.
Jest to bardzo irytujące, gdyż listy owe, przez nikogo nie odebrane i nigdy nie przeczytane, są sortowane wiatrem w zgrabne pryzmy, a zmieniają z czasem kolor, im dłużej leżą na poczcie trawnika, jakby wiadomość stawała się coraz mniej aktualna, aż zupełnie skruszeje i rozpadnie się na kawałki, których już nawet najwytrawniejszy detektyw taki jak ja, Whiskers, nie złoży w całość. Jednak PERZ, jak to zwykle w ogrodzie, trzyma się bardzo dobrze, przelatujący nad nim nietoperz mógłby pozazdrościć temuż chwastowi kondycji, lub też pomyśleć, że jest to być może pokrewny mu obiekt, kiedy słyszy z odległości kilkuset metrów, jak każdy pyta, czy to PERZ. Czy to nie PERZ? Nie to PERZ oczywiście. Whiskers, może zapisz się do University Club na fakultety z filozofii i daj panu odpocząć. A gdzież się podziewa baron? Ostatnio był na poczęstunku przy furtce śmietnikowej, racząc się mlekiem ze spodeczka. A tego to ja nie wiem, drogi panie, odrzekł Whiskers, może ląduje na motonietoperzu w ciepłych krajach. Wiadomym jest przecież, że biały świat skuty lodem to nie dla jego baronowskiej ekscelencji. Au revoir. No cóż, można się tobą posłużyć, Whiskers, jak jeżem do czesania dywanu. Bądź jutro, punktualnie o 10:00, wypływamy galeonem w wiek XVII. Bon chance!